Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć autokorektę na iPadzie Air. Aby przejść do ustawień autokorekty, wejdź do aplikacji Ustawienia, następnie Ogólne, Klawiatura. Teraz możesz tutaj włączyć lub wyłączyć ustawienia, takie jak automatyczna korekta, która będzie automatycznie e, sprawdzać Twoją pisownię oraz ją poprawiać. Interpunkcja inteligentna, sprawdzaj pisownię, predykcja tekstu, zaczynaj wielką literą i skrót kropka, który wstawi kropkę w miejscu, gdzie wstawisz podwójnie spację. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.